Dzień dobry, kochani rówieśnicy, gimnastyka. Stajemy sobie w lekkim rozkroku, prostujemy, wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok i kciuk góra i kciuk dół. Powoli. Zaczynamy od powolnych takich obrotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz. Silniej trochę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to żeśmy sobie troszeczkę barki uruchomili. Wdech, wydech. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I rozpoczynamy od rozgrzewki mięśni szyi. Głowa na ramię powoli, łagodnie opada. Musimy się łagodnie traktować. Kochamy nasze kochane ciało, chociaż ma róż, różne tam nie, niedokładności, no ale trudno, wiek, że tak powiem, posuwa się do przodu. No ale my dbamy o nie, dlatego z całym szacunkiem traktujemy. Wyprost, głowa powoli na drugą stronę, drugie ramię, łagodnie, własnym ciężarem. I wyprost, i rozluźnienie, i głowa w dół. I wciągamy sobie brzuszek do środka w kierunku kręgosłupa i barki opuszczamy i rozluźniamy kark, lekko poruszając głową, bardzo leciutko. Coraz głębiej szyja się wydłuża i powoli, powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech i odchylamy głowę do tyłu.
Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej i powtarzamy. Głowa na ramię opada, w moim wypadku na lewe, ale można na prawe. Wdech i wydech, szyja rozluźniona, wdech, wydech, wyprost, głowa na drugie ramię przechylona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Prostujemy się, lekko się rozluźniamy i przechylamy głowę do przodu. Pamiętamy o wciągnięciu brzucha, opuszczeniu barków i rozluźnieniu karku. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech, wdech i wydech. Obydwie dłonie nad obojczyk. Przyciskamy tutaj te dwie kosteczki, do których są doczepione mięśnie żuchwy. Dociskamy mocno. Głowa w bok, do tyłu i obserwujemy wysoko niebo nad nami, albo sufit, no trudno, mniej romantycznie, ale niech będzie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Chwilę wytrzymujemy. Przechylamy pochyl do przodu i przechylamy głowę na drugą stronę. I do tyłu. I oglądamy y, sufit z tej strony. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz poruszamy łagodnie barkami do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz raz jedna no, ręka na udzie niżej, w kierunku dołu podkolanowego, a druga wyżej. Ops, dwa, ale nie pochylamy się do przodu, na bok. Wyprost, druga strona.
Wyprost, rozluźniamy i do tyłu. A teraz dołączamy jeszcze rękę drugą. Ta, która jest na udzie, zostaje, jedzie w kierunku dalej dołu podkolanowego, a ręka nad nami druga i obserwujemy palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wracamy do pierwszej ręki i nogi. Raz, dwa, trzy. Pierwsza pozycja. Cztery, pięć. Wytrzymanie. I druga. I rozluźniamy. Wdech, wydech. Łagodnie barki do przodu i do tyłu. I luźne ręce. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz obniżamy się leciutko, zginamy kolana i zjeżdżamy leciutko w dół. Raz, dwa, trzy. Stały punkt programu gimnastyki, bardzo ważny. Rozluźnienie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli ręce na kolana i prostujemy się, rozluźniamy troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siadamy sobie na macie. Staramy usiąść tak, żeby kolana rozsunęły się jak najdalej, o ile to możliwe. Chodzi o wzmocnienie stawów biodrowych. Wdech, wydech. I pochylamy się raz na jedno kolano, raz na drugie. I głębiej. Raz, I dwa. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Wdech, wydech. Dłoń na przeciwległe kolano, skręt w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Powrót do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na jedną stronę bujamy się, raz na drugą. Raz i coraz głębiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymamy chwilę. Stopa do stopy. Chwytamy, przy, ściskamy za palce stóp. Przysuwamy obydwie stopy w pobliżu naszego ciała i łagodne ruchy kolanami. Motylek. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A teraz kładziemy się, kochani, na macie i ćwiczymy wszyscy. Również osoby leżące, które w tym momencie zapraszamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poruszamy palcami stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz stopa jedna jest wyprostowana, stopa druga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ruszamy palcami stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dziesięć razy to ćwiczenie. Stopa jedna zgięta, stopa wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Poruszamy paluszkami. Prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy. I kółeczka w jedną stronę stopami i do środeczka. Tak, wdech, wydech. Spróbujmy jeszcze dziesięć razy powtórzyć to ćwiczenie. Raz, ale tak, żeby ruch z biodra wychodził. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kółeczka na boczki i do środka. Wdech, wydech. Lekko rozluźniamy. A teraz obydwie stopy razem będą ćwiczyły.
Palce stóp ciągną nas do tyłu, jesteśmy, stopy są wyprostowane, a teraz ciągną do przodu. I na, za, spróbujmy pięć razy. Raz, przód, dwa, przód, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy troszeczkę. I dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I młynki na zewnątrz, trzy kółeczka i do środka. I ostatnie dziesięć razy tego ćwiczenia. Stopy wyprostowane, stopy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźniamy na zewnątrz i do środka. Na zewnątrz i do środka. I poruszamy troszeczkę nogami, rozluźniamy, ręce w górę, dłonie do siebie są skierowane wnętrzami i nożyce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz ręka wyżej, ręka niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Nożyce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I ręka wyżej, ręka niżej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I nożyce dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stawiamy sobie stopy na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz jedną nogę przytulamy do siebie, a druga noga zawisa lekko wyprostowana nad matą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. I druga strona.
I jeszcze szybciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech. Sprawdzamy, gdzie mamy stópki, gdzieś niedaleko. Lekko unosząc głowę, klepiemy raz z jednej strony stopę jedną, raz z drugiej. Dwa razy, tak? I to ćwiczenie pięć razy. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech, wydech. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę kark i dziesięć razy ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I kładziemy się. Ręce mamy wzdłuż ciała. Odchylamy lekko głowę do tyłu. Opieramy ciężar ciała na rękach i kręcimy kółeczka głową. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Kładziemy się wygodnie, rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Odchylamy kolana na boczek, przyciskamy ręką. Druga ręka w drugą stronę i my sobie w jej kierunku patrzymy. I pięć oddechów. A teraz zmiana, druga strona, kolana na drugą stronę, ręka w drugą stronę. Trzy, cztery, pięć oddechów, zmiana. Pięć oddechów, druga strona. Wdech, wydech. Jedna noga zostaje, stopa na macie, a drugą wachlarzyki na boczki. Raz, dwa. Prawie dotykamy do ziemi, ale nie kładziemy nogi na ziemię. Trzy, cztery, pięć. Głowa, noga od, od, odgięta dość mocno. Druga strona. Raz, Dwa. Mocno w bok noga. Trzy. Cztery. Pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi, prostujemy ją i w bok mocno. Raz. I do przodu. I dwa. Wytrzymanie. I trzy. Wytrzymanie. I cztery. Wytrzymanie. I pięć. I z powrotem. Rozluźniamy. Wracamy do pierwszej nogi. Druga, to była druga chyba. Raz. Dwa. Mocno w bok. Trzy. Wytrzymanie. Cztery. Pięć. Stopa na macie. Rozluźniamy. Wracamy do pierwszej nogi. Uwaga. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Powrót. Wdech, wydech. Ostatni raz ćwiczy druga noga. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. I rozluźniamy sobie nogi. Troszeczkę łydki. Wdech, wydech, wdech, wydech. Żeby wszystko było jak trzeba, zajmiemy się troszeczkę naszymi plecami. Jesteśmy w pozycji sfinksa. Wdech, wydech, wdech, wydech. Lek-, lekko odchylając łokcie, pochylamy się do przodu i góra, tak? Zaczynamy pięć razy, powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy mięśnie pleców, pośladki i tak dalej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz dłonie sobie wysuwamy do przodu, czoło opieramy o Przed ramiona i jedna noga raz, dwa, trzy razy w górę. Opada, druga noga, raz, dwa, trzy, opada, druga noga, raz, dwa, trzy, opada, raz, dwa, trzy, opada i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy. Przyciskamy sobie jeszcze leciutko stopę jak najbliżej pośladków, ale z dużym wyczuciem. Raz, dwa, trzy. Druga noga. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pierwszej. Raz, dwa, trzy. Druga noga. Raz, dwa, trzy. Druga. Raz, dwa, trzy. I druga. Raz, dwa, trzy. A teraz kładziemy się na plecach. Wdech, wydech i teraz relaks po ćwiczeniach. Kładziemy sobie ręce wzdłuż ciała. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech. Powoli kładziemy stopę na macie, skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Opieramy koniecznie dłonie na kolanach. Wiadomo, energia przechodzi. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok. Z wdechem w górę i z wydechem na serce. I dziękuję bardzo. Miłego weekendu. Do widzenia.